Kiedy spoglądamy na jakąkolwiek starożytną kulturę, wydaje się ona nam zupełnie inna i obca, dopiero kiedy zaczniemy się jej przyglądać z bliska, poznawać codzienne życie jej mieszkańców. Zaczynamy dostrzegać, że byli oni ludźmi zupełnie takimi samymi jak my. Mieli oni te same smutki, namiętności i radości oraz troski. Jednak zawsze trafi się coś, przez co będzie się nam wydawać, iż ta kultura jednak jest nam zupełnie obca. Jeżeli chodzi o starożytnych Egipcjan, myślę, że taką rzeczą przede wszystkim są pisane przez nich listy do swoich bliskich zmarłych. Dzisiaj przyjrzymy się takim listom. No więc na początku należałoby sobie powiedzieć, że pisanie listów w starożytnym Egipcie nie było niczym niezwykłym. Pisanie listów, oczywiście do żywych, było bardzo powszechne. I tutaj pojawia się problem. Co zrobić, jeżeli chcemy się skontaktować ze swoim bliskim, którego nie ma już na tym świecie? Otóż w starożytnym Egipcie istniał szeroko rozwinięty kult grobowy. Zmarłym bardzo często składano ofiary w pobliżu ich grobów, czy przy tak zwanych ślepych wrotach. Ślepe wrota były płaskorzeźbą wykonaną w kamieniu lub drewnie, przez którą zmarły mógł się kontaktować ze światem żywych oraz odbierać ofiary. Tak więc najprościej było zostawić zmarłemu list w formie ofiary. To też bardzo często list pisano na naczyniu, w którym składano ofiary z jedzenia dla zmarłego. Zdarzało się też, że listy były pisane na ubraniu dla zmarłego, bądź po prostu na papirusie, chociaż ta praktyka była najrzadsza. Już samo pisanie listów do zmarłych może wydawać się dosyć dziwne, jednak ich treść zaskakuje jeszcze bardziej. W takich listach moglibyśmy się zapewne spodziewać relacji z tego, jak się wiedzie w rodzinie, albo zapytań, czy bliskiemu zmarłemu jest dobrze w zaświatach. Jednak listy wyglądają zupełnie inaczej. Listy przede wszystkim traktują o tym, z jakimi problemami borykają się bliscy żywi zmarłego, o długach, chorobach czy przyjściu dziecka na świat. Co więcej, żywi domagają się pomocy od swoich bliskich zmarłych. Tutaj przyjrzyjmy się dwóm takim listom. Pierwszy list znajduje się na naczyniu z Kairu i został wysłany przez Dadiego do kapłana Inefa. A oto jego treść. Jeśli chodzi o chorą służącą dziewczynę Imiu, doprawdy nie walczysz w jej sprawie dzień i noc ze zmarłym mężczyzną lub zmarłą kobietą, którzy działają na jej szkodę. Dlaczego życzysz sobie, by twoja brama była opuszczona? Walcz o nią dzisiaj ze wznowionym zapałem, aby twoje domostwo było utrzymane i woda wylewana dla ciebie.
Jeśli niczego nie zrobisz, twe domostwo zostanie zniszczone. Czy to możliwe, że nie jesteś świadom, iż ta służąca dziewczyna jest jedyną ze wszystkich ludzi, która utrzymuje twoje domostwo? Walcz o nią, strzeż jej, zachowaj od wszystkiego, co zmarły mężczyzna lub zmarła kobieta czynią przeciw niej. Wówczas twe domostwo i twe dzieci będą zadbane. Będzie dobrze, jeżeli zwrócisz na to uwagę. Tak więc w tym liście Dadi prosi swojego bliskiego zmarłego, kapłana imieniem Intef, aby strzegł dziewczyny, która służy w ich domu. Dadi przypuszcza, że za chorobami owej dziewczyny stoi jakiś zły duch, kobiety lub mężczyzny, o czym wspomina dwukrotnie w liście. Myślę, że bardzo ważnym zdaniem w tym liście jest zapytanie, czy zmarły życzy sobie, aby jego brama była opuszczona. Oczywiście chodzi o ślepe wrota, pod którymi żywi składali ofiary dla zmarłych. Kolejne zdanie mówi: walcz o nią dzisiaj ze wznowionym zapałem, aby twoje domostwo było utrzymywane i woda wylewana dla ciebie. Oczywiście chodzi o to, że bez tej kobiety jego rodzina sobie nie poradzi, a co za tym idzie, jeżeli jego rodzina nie będzie sobie radziła, to wtedy nie będzie miał mu kto składać ofiar. Słowa dotyczące wylewania wody odnoszą się właśnie do kultu ofiarnego, podczas którego bardzo często wylewano wodę przed ślepe wrota. A teraz przyjrzyjmy się innemu naczyniu, które znajduje się w muzeum w Berlinie. Jest na nim list od żony do nieżyjącego męża, a oto treść owego listu. Zostałeś przeniesiony tu, do miasta wieczności, i doprawdy nie masz żadnego powodu, dla którego miałbyś się na mnie gniewać. Jeśli to jest powodem, dla którego owe ciosy zostały zadane za twoją wiedzą, w takim razie patrz. Dom jest w rękach twych dzieci, lecz wielka nędza nastała na nowo. Więc zrób coś wreszcie dla swoich dzieci. Jeśli powodem jest to, że zadano je przez nienawiść do ciebie, wiedz, że twój ojciec jest wielkim na nekropolii. Jeżeli powodem jest to, że oskarżenie tkwi w twym ciele, zapomnij o tym przez wzgląd na twe dzieci. W tym liście zrozpaczona żona prosi swojego zmarłego męża o pomoc. Przypomina mu, że został przeniesiony do miasta wieczności, czyli na cmentarz, i nie ma żadnego powodu, aby się gniewać. To znaczy, że został pochowany należycie z odpowiednim obrządkiem oraz jest sprawowany kult grobowy. Kobieta nie mówi tutaj, jakiego rodzaju problemy dotknęły ją oraz jej dzieci, więc domyśla się, że mąż jest w pełni świadomy tego, co się dzieje w świecie żywych.
Prosi swojego męża, aby pomógł ich dzieciom. Dodatkowo przypomina mu, że jego ojciec jest, jak to sama napisała, wielki na nekropolii. A więc chodzi o to, że ojciec jej męża również nie żyje i jest czcigodnym duchem, a więc i on może pomóc jej mężowi w rozwiązaniu problemu. Natomiast w ostatnim zdaniu kobieta prosi męża, iż jeżeli owe problemy są sprawione jego gniewem, aby zaprzestał sprowadzania na nich kłopotów, chociażby ze względu na ich dzieci. Bardzo możliwe, że chodziło o jakieś choroby, tak więc dlaczego starożytni mieszkańcy Kemet pisali do zmarłych listy w taki oto sposób? Otóż odpowiedź wydaje się prosta. Pomimo że Egipcjanie mieli gigantyczną wiedzę na temat medycyny oraz świata otaczającego ich, ta wiedza była przede wszystkim dostępna dla garstki ludzi. Czasami prości ludzie nie rozumieli istoty wielu zachodzących wydarzeń i co za tym idzie, nie mieli na nie wpływu. Niekiedy choroby wydawały się spadać na nich na chybił trafił, a problemy często pojawiają się nagle i nieprzewidywalnie. Nawet dziś, w epoce zaawansowanej nauki, nasza zdolność do poskramiania natury i radzenia sobie ze zrządzeniami losu jest ograniczona. Dodatkowo starożytni Egipcjanie uważali, że zamieszkują świat kierowany przez jakieś wyższe moce, w którym nic nie jest dziełem przypadku, ani nic nie zachodzi mechanicznie, lecz wszystko może być wynikiem działania bogów, duchów i demonów. A wszyscy z tych trzech grup dzielili się na tych dobrych i na tych złych. Tak więc, jeżeli jakiś zły duch był przyczyną nieszczęścia w rodzinie, trzeba było poprosić jakiegoś ducha, o którym wiedzieliśmy, że jest dobry, na przykład naszego zmarłego męża, aby pomógł rozwiązać problem na płaszczyźnie niematerialnej. W wierzeniach starożytnych mieszkańców Doliny Nilu błogosławieni zmarli przechodzą do życia pozagrobowego, ale w zaświatach nadal podtrzymuje się dotychczasowe więzi z żyjącymi. W centrum owej wzajemnej zależności znajdował się kult ofiarny. Członkowie rodziny pielęgnowali pamięć o zmarłych krewnych i składali im ofiary w kaplicy grobowej. Jak już wcześniej wspomniałem, z ubrań, naczyń, jedzenia oraz picia. Jeżeli żywych miałoby zabraknąć, rzeźbiono bądź malowano postać zmarłego przed stołem pełnym ofiar. Listy do zmarłych mają bardzo długą historię. Najstarsze zachowane do naszych czasów pochodzą jeszcze z okresu Starego Państwa, a ostatnie z końca Nowego Państwa, czyli około tysiąc lat później. Choć zwyczaj ich pisania praktykowano bardzo długo, w końcu i on powoli gasł.
W okresie Nowego Państwa kult bogów rozwinął się bardzo mocno i przybrał wymiar wręcz osobisty. I dzięki temu coraz więcej ludzi zaczęło uważać, że skoro mają bliski kontakt z bogami, w danych problemach lepiej pomogą im bogowie niż po prostu duchy zmarłych. Z tego powodu sami bezpośrednio zwracali się o pomoc do bogów, nie tylko w modlitwach, lecz także na piśmie, prosząc o wsparcie w codziennych problemach. I tak skończył się zwyczaj pisania listów do zmarłych. I tutaj jeszcze taka moja mała dygresja na koniec. Zastanówmy się, jak to wygląda obecnie w naszej kulturze. Czy dzisiaj wielu ludzi na całym świecie, niezależnie od religii, nie zanosi modłów do swoich zmarłych, czy nie prosi ich o pomoc? I czy rzeczywiście pisanie listów do zmarłych przez starożytnych Egipcjan i proszenie ich o pomoc było aż takie odległe od tego, co różni ludzie na całym świecie, w tym i w Polsce, robią dzisiaj? I dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu oraz zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.